Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić Volkswagena Bora. Samochód, który powstał na płycie podłogowej Volkswagena Golfa czwartej generacji. Jest jego bliźniaczym bratem, jednak z dłuższym tyłem. Samochód pochodzi z dwa tysiące pierwszego roku, a wyposażony jest w niezawodny silnik diesla jeden dziewięć T D I. Średnie spalanie tego auta mieści się w przedziale pięciu litrów na sto kilometrów. Auto wizualnie jest w bardzo dobrym stanie, lakier jest zadbany i błyszczący, a wnętrze czyste i zadbane. Z przodu charakterystycznym elementem odróżniającym go od Volkswagena Golfa są kwadratowe lampy oraz inny zderzak i grill. Z tyłu, zamiast hatchbacka, znajdziemy tył sedana, a charakterystyczna lampa do złudzenia przypomina Volkswagena Passata. Bagażnik jest wielki i bardzo głęboki. Dodatkowo tylna kanapa jest dzielona, przez co przestrzeń ładunkową możemy sobie powiększyć. Na progu bagażnika znajdziemy ładnie wykonaną chromowaną listwę. Z boku znajdziemy praktyczny schowek w postaci siatki na gaśnicę bądź inne drobiazgi, aby nie turlały nam się po bagażniku, oraz gniazdo dwanaście woltów na lodówkę czy inne rzeczy, które chcemy w bagażniku podłączyć. Apteczka również znalazła swoje praktyczne miejsce w schowku po drugiej stronie bagażnika. Fajną i wygodną sprawą są punkty do kotwiczenia ładunku bądź siatki do montowania bagaży. Od spodu znajdziemy pełnowymiarowe koło zapasowe oraz schowek na narzędzia. Klapa wyłożona jest ładnym materiałem, który wygłusza przestrzeń bagażową. Na tylnej kanapie znajdziemy praktyczny i wygodny podłokietnik, w którym znajdziemy schowek wyłożony takim miękkim materiałem. W oparciach foteli znajdziemy praktyczne kieszonki. Każdy pasażer na tylnej kanapie znajdzie swoją lampkę. Na tylnej szybie znajduje się roleta przeciwsłoneczna. Warto zwrócić uwagę na zagłówki, iż są one regulowane pod kątem. Mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, a nad głową mam jeszcze naprawdę sporo miejsca. Na nogi również spokojnie jestem w stanie tutaj usiąść i zająć wygodną pozycję, na nawet na dłuższą trasę. Kokpit jest czysty i zadbany. Mimo upływu prawie dziewiętnastu lat, środek wygląda dosłownie jak nowy.
Zwróćmy uwagę, iż z tyłu znajdziemy elektrycznie otwierane szyby, głośnik wysokotonowy oraz dodatkowe głośniki na dole drzwi. Ponadto głośniki jeszcze są dołożone w tylnej półce. Zegary są proste i czytelne, a na około obrotomierza i prędkościomierza znajdziemy ładne, eleganckie, chromowane obwódki. Na środku znajduje się komputer pokładowy pokazujący wszystkie podstawowe dane, jak średnie spalanie, czas podróży, zasięg na baku. Tak jak widać w naszym przypadku spalanie tutaj jest pięć przecinek osiem litra w odcinku czterystu ponad kilometrów. Wygodnym rozwiązaniem na dłuższe trasy jest tempomat. Znajdziemy go tutaj na rączce. Włączamy przez przekręcenie i w ten sposób blokujemy prędkość. Wspomniałem, szyby tak samo z przodu, jak i z tyłu sterowane są elektrycznie. Dodatkowo mamy możliwość zablokowania szyb tylnych poprzez przycisk na blokadę dla dzieci. Sterujemy też tutaj centralnym zamkiem. Warto zwrócić uwagę, iż cały panel zrobiony jest z takiego ładnego wzoru. W przeciwieństwie do standardowych rozwiązań w Volkswagenie nie schodzi z niego guma. Lusterka również sterowane są elektrycznie. Warto zwrócić uwagę, iż lusterka się od siebie różnią. Lusterko od strony kierowcy jest większe, od strony pasażera mniejsze. Na konsoli środkowej znajdziemy praktyczny stojak na napoje, radioodtwarzacz z U S B oraz klimatyzację manualną. Po raz kolejny warto zwrócić uwagę na ładnie wykonane wnętrze. Pod względem bezpieczeństwa znajdziemy w samochodzie cztery poduszki powietrzne. Poduszki kierowcy, pasażera oraz boczne poduszki w fotelach. W zasłonkach przeciwsłonecznych znajdziemy otwierane lusterko, które automatycznie rozświetla lampkę nad nim. Praktycznym i bardzo fajnym rozwiązaniem jest dodatkowa zasłonka zasłaniająca nam miejsce między lusterkiem a dachem. Schowek po stronie pasażera jest wielki i pojemny. Na klapce znajdziemy stojaki na napoje, a środek wykończony jest ładnym welurem. U góry znajdziemy miejsce na książkę serwisową. Warto zwrócić uwagę, iż kierownica regulowana jest w dwóch płaszczyznach, na głębokość, jak i na wysokość. Na tunelu środkowym znajdziemy przycisk do otwierania wlewu paliwa.
Z przodu wygodnie usiądzie nawet osoba o wzroście ponad metr osiemdziesiąt. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć, nad głową mam naprawdę dużo miejsca. Fotel mogę ustawić naprawdę w wielu płaszczyznach. Fotel regulowany jest na wysokość, w zasadzie pompki, a kierownicę, tak jak prędzej wspominałem, mogę wyregulować sobie w dwóch płaszczyznach. Wygodnie jestem w stanie ustawić tutaj sobie fotel, a za mną jeszcze spokojnie dorosła osoba jest w stanie usiąść. Tak jak prędzej wspominałem, mamy tu bardzo dobre nagłośnienie. Znajdziemy w tym samochodzie dziesięć głośników. Głośniki wysokotonowe w słupkach u lusterek, dodatkowe głośniki w drzwiach, cztery głośniki w tylnych drzwiach oraz dwa głośniki w tylnej półce. Po otwarciu drzwi znajdziemy praktyczne odblaski, które widoczne są nawet z daleka. Na progu znajdują się praktyczne nakładki progowe, które zabezpieczają próg przed porysowaniem. Pod maską znajdziemy dobrze znany dla każdego silnik jeden dziewięć T D I. W całości oczywiście odsłonięty ładnym, eleganckim plastikiem. Tak jak widać, do filtra paliwa, płynu chłodniczego, płynu do spryskiwaczy mamy naprawdę dobry dostęp. Akumulator również jest w fajnym i dobrze dostępnym miejscu. Dostęp do filtra oraz do płynu hamulcowego. Tak jak widać, roletka tylnej szyby nadaje mu elegancji. Fotele przednie są czyste i zadbane. Boczki są całe, nie są pościerane. Warto zwrócić uwagę, iż silnik odpala od przysłowiowego strzału. Rozrząd był wymieniony na sto dziewięćdziesiąt tysięcy, w związku z czym tego typu wymiana omija nas przy kupnie tego samochodu.